Tu, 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 tu. Malinówka, no.
Typowy kamper.
No tylko, że to nie jest za bardzo interesujące dla mnie takie stanie. Wolę już...
A to nic innego nie zrobimy, słuchaj. Przecież nie pojedziemy, kurde.
Jak to nie? Agresywnie przez środek, wszystko się od nas odbije.
Jasne.
Nie przebiją to do nas, nie wiem jak ty... Nie patrzyłeś parametrów grilla? 150 na przodzie?
<laughs> Chyba.
300 na wieży. <laughs>
Jasne.
A włas dowódcy ma 400 pancerza.
Dobra. Chyba od góry.
<laughs>
<laughs>
A jak strzelają w gąski, to się odbijają i jeszcze sami przyjmują HP. Grillowi nie wolno strzelać w gąski, bo to jest automatyczny ban na konto. Staję sobie
Uważaj na artę.
i patrzę, co tu się...
O kurde, lagi mam.
No to dobry moment na laga.
O kurde, wszystko mi dęba stoi.
No, normalne.
O,
Nikt nic nie widzi. Co oznacza w skrócie dla mnie tyle, że...
nie wiem, co się dzieje. Nie wiem, co się dzieje, ale jadę do tyłu, bo mnie tutaj na środku mogą zdjąć.
<laughs>
Nie wiem, gdzie jestem, ale jadę do tyłu.
Ludzie piszą na czacie, że też mają lagi. To nie jesteś jedyny, dobra wiadomość. Mamy identyczny internet,
Jak fajnie
ale ja lagów nie mam teraz, co po prostu jest dziwaczne.
No, nic nie mogę zrobić, no nic.
A nie, ja też mam laga. Ja też mam lagi, nieważne, przepraszam. Malinówki są takie wesołe. O, i 7 się utopił!
No pięknie.
Jej!
Jeszcze jednego poprosimy.
<laughs> Jeszcze jeden.
Dobra, chyba już nie mam lagu.
Do wody! Pewnie miał laga i wjechał do wody przez to.
Pewnie ta.
A tu się da utopić, a da się.
No dobra, ale co się dzieje, że tu nic nie widać? A czemu ten...
No, ja mogę w skrócie przetłumaczyć to dlaczego nic nie widzimy, bo niestety malinówka ta jest rozgrywana bez czołgów lekkich.
No jest. T54.
To nie jest czołg lekki.
Średni.
No właśnie, średni, ale nie lekki.
No jest drugi. No lekkich nie ma.
Jedzie nasz jeden, jedzie nasz jeden.
A to nie średni.
Jedzie Paziu.
Nie ma na nic przestrzału. Nic a nic. Dupa zbita. Nie ma nadziei dla jak pantery.
Mam już na maksa.
Nie ma, kręci się, wierci się.
Potrzebuję obiektywa, potrzebuję Tardora.
Ja go nie trafię. Za górą jest.
Ta, za górą, za górą. Musiałby się bardzo cofnąć. Nasza arta na pewno to ma przestrzał, ale ja już nie wierzę w to, co robi moja arta zazwyczaj. Leci chyba. Nie. Chyba gdzie indziej strzelił artą. Ale może coś innego się tam uda im pokazać nam, dobra.
O, jak agresywnie wyjechali tutaj do nas.
T54 prototyp, no.
Nie masz go tam? O, właśnie.
Dostał.
Ja tak mówię, nie dziwne, żebyś go nie miał, bo w końcu
Nie no, ten to wyjechał strasznie.
już 2-0? 3-0?
Nic nie widać więcej. STB tam cofnięty, choć może zaraz będzie przestrzał. Cofnij się, kolego, cofnij. Tak, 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 dokładnie, dokładnie w tą stronę, idealnie.
Ja go tam nie mam, ja go nie mam, ja go nie mam, nie mam.
609, dziękuję, dziękuję. O to chodziło. Taka współpraca może nam się podobać.
Kurczę, no ja jestem niezadowolony, bo u mnie tutaj jest cienko, ale chyba
Ich tu w ogóle nie ma.
muszę jednak, muszę chyba podjechać do góry.
Tak, też tak mi się coś wydaje.
Bo tu widzę, że tu ostro tam przycisnął.
Bo tu już nic nie ma, tutaj po prostu jest clear flanka, Nic tu nie ma.
A gdzie ty jedziesz?
Już bym dawno miał spota.
Ale zobacz, co się dzieje na górze.
No wiem, ale muszę zdjąć STB. Bo robię ogień krzyżowy. Tylko że muszę trafić jeszcze.
Bronię się. Łapki.
Nie, no nasz strzelił i go kurde wystraszył. O, weszło. Zarąbiście. Teraz CDC-ka trzeba upolować.
Pierwszy.
Panie AMX CLC, teraz... Co mnie zobaczyło? O kurna, niedobrze, bardzo niedobrze.
Ty tak, żeś już tam do nich podjechał, to...
Wiem, co mnie zobaczyło.
To?
Skorpion. Który jest już wyeliminowany. Gorzej może być z eliminacją ich arty.
Dobrze.
Dobra. CLC przejechał. To jest na twojej chyba stronie nawet. Dostał ode mnie raz. Dobierzesz go, tato?
Nie mogę teraz, o kurde, podświetlili mnie. Właśnie.
Cóż. Zdjęty, typo. To tak tam sobie radzisz? Przeżyjesz to?
Nie.
Kurde, to niedobrze.
Kurde. No, zobacz, co tu się stało, no.
Dobra. Raczej wygrane.
Nie no, wygrana, ja wiem.
Mogliby nie kapować w teorii.
O, ile żeś tam nachapał tego?
Zarąbiście. 6000!
O kur...
<laughs> Jest the magic. Jest, jest. O, przepana, proszę, co tu jedzie?
<laughs> Rykoszet był.
Jest, został.
Para do biliard.
Ale pięknie.
Mam nadzieję, że go zdejmiesz.
Nie, przegram z nim. 7,5. <laughs> O kurna. No. Powiem szczerze, bitewka nawet spoko.
7600, 8 fragów. To jest bitewka, proszę pana, całkiem udana.
Bardzo, bardzo.
Gdyby ten I7 się jeszcze ich nie utopili, to może byłoby nawet więcej. <laughs>
<laughs> O.
O, misję wykonałem nawet. No i zarąbiliście. Misja 200 tysięcy kredytów. No i to jest kurde coś. Pierwszej klasy, no. To jest bitewka, którą chciałem rozegrać. Co by tu teraz wziąć? Może dycha. <laughs> Dla odmiany.
No ciekawe jaka.
Obiekt. Obiekt do obiektowania. Dwa obiekty, no proszę bardzo.
Proszę cię bardzo.
Dzisiaj na razie to była najlepsza bitwa tym grillem.
No tak.
Teraz Westfield. Tutaj to ostatnio dobrze zagrałeś, więc trzeba by to powtórzyć. Ale znowu jest to samo.
Jasne.
Mają 3 czołgi ciężkie, a mamy jeden.
Mamy same medy.
<laughs> A te deki tam raczej się obronią, no bez przesady, no tyle tedeków.
Nie no kurde, no tyle tedeków. I to dobre tedeki.
Muszą się obronić, nie ma opcji, no naprawdę, bo to wstyd będzie.
No, u mnie zegar stoi w miejscu oczywiście.
Mhm.
W aucie.
Dokładnie. Też mam to. Nie, to jest kwestia klienta gry i serwera. Jedyna opcja, aby to naprawić, to trzeba byłoby wyłączyć grę i uruchomić na nowo. Także nie do końca mi się teraz chce to robić. <laughs> Buła! Może ktoś zbierze one-shota i wybuchnie.
Byłoby przyjemnie.
Tak artę trafić, kurde. <laughs>
Ups. Dobra, już jednego tedeka nie mamy. O, 13. Leopard.
Jest armia, jest armia. Leopard. Ale ten nowszy czy ten starszy? Bulldog chyba ucieka, coś kombinuje. Ładnie tato. Dostał jeszcze ode mnie na pożegnanie. Podjeżdżamy tam?
Ale możemy teraz będzie podświetleni będziemy. Nie ma co się tu wychylać. Temu nie pomożemy.
On się wychyli, wychyli się chyba. Taki uparty ten kolega W50 bardzo.
Ale już tak.
Nie wiem, gdzie to poleciało.
O, jeszcze art jest.
Arty nas mogą trafić tutaj, to nie możemy tu stać w arty.
Wiem, spokojnie. Dlatego trzeba zmienić pozycję, no.
Co tam jeszcze na wzgórzu jest? Dobra. Dobra, to chyba jadę po tam 50.
To ja ci będę osłaniał, co? Żebyśmy się tutaj Okej, dobra.
No nie muszę.
Znalazłem. Paziów. Pięknie. 90 będzie przyjeżdżać. A raczej zjeżdżać. Aj, nie trafiłem. Trzeba naszemu pomóc, bo on tam dobrą robotę odwalił.
Dobra, już.
Wolałbym, żeby nie padł. Dostał raz. Kurde, chyba go zdejmie. Aj, przeze mnie trochę. Mogłem go uratować.
Dobra.
Trafiając raz więcej. Podjedźmy, podjedźmy teraz może.
Ja jeszcze tutaj jakiś TDK nie dostałem.
Ja dołem zjadę, tutaj są takie fajne doły. Nie ma opcji, aby mnie trafić. Wyjadę im wprost na twarz, na twarz. O kurna! O ja pierniczę, o ja pierniczę. Eseta. Trafił mnie, kurna. Oh my god. Nie lubię esety. Jeszcze leopard.
O, ładnie, obiekt.
S100 strzeliło, S100 strzeliło. Mayday, mayday, S100 strzeliło.
Dobra, ja jadę, już tam jadę. Z drugiej strony go weźmiemy go, wiesz? O, kurde.
O, co oni tu robią w ogóle?
50B tam jest.
To nie jest jakaś taka normalna taktyka.
50B tam jest.
Właśnie, widzę, że oni tutaj tak... Ale tak patrzę HP-kowo, to my też nie mamy jakiejś ogromnej przewagi, więc trzeba uważać. Tego AMX-a to nie podświetlisz, co nie? I tak to...
Raczej, no masz, podświetlony.
A ta, to przestrzału nie mam.
Dobra, teraz podjadę teraz.
Dobra.
Dobra.
Zaopiekowałem się nim, tak jak chyba to chciałeś.
Dziękuję ci bardzo.
Teraz S100, to ja ci go podświetlę, teraz ja będę podświetlał, co? Znaleziony. W idealnym stanie, do sfarmienia. On ma zwykłe działo. Co?
Odbiłem się od S100.
Dobra, a mnie Leopard właśnie. No, ale wolałem stop zdjąć.
Dla świętego spokoju.
A, gorsze zło.
A ten grid to co on tu robi? W ogóle oni jakąś dziwną taktykę mają strasznie.
Nie wiem.
Tak się ustawić S100 i AMX 50B? Według mnie to nie jest takie dobre, bo przez ten ruch nie mieli nikogo przez dużą część bitwy. Odbił się.
O, odbił się.
Tak ustawiłem trochę pancerz pod kątem, ale raczej nie liczyłem na ten rykoszet, powiem szczerze.
No, to już by cię nie zdjął i tak.
Ta.
O kurde.
5200, proszę pana.
Oj, no pięknie.
No, to jest kurna druga bitwa z rzędu, dobra. Co oznacza, że uruchomiłem dobrego moda.
Pewnie tak jest.
Jakiś tam cheat włączony, jakieś modziki, kurde. Nie, gram lepiej, dlatego że zaczynam jeść winogrona i od razu lepiej idzie.
<laughs> No na pewno.
<laughs> Bo głodny to... Głodny nie jesteś sobą.
Na pewno tak jest.